Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zanurzamy się w świat Wiedźmina 4. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, a ja już zaczynam. Zaczyna się, no właśnie, to jeszcze nie gameplay. Ten filmik wygląda absolutnie przepięknie. Muszę przyznać, że z niecierpliwością czekałem na faktyczną rozgrywkę, a nie tylko przerywnik filmowy, ale mam nadzieję, że pojawi się później, bo nie mogę się doczekać. Nie zrozumcie mnie źle, oprawa wizualna jest naprawdę imponująca. Modele postaci wyglądają świetnie, a ogień sprawia wrażenie, jakby był prawdziwy. Chyba zaczyna się gameplay. O, widzę piksele. A jednak nie ma. Może pojawi się za chwilę.
Almost had me fooled, Fruin.
Dalej widzę, że twórcy rozmawiają o grze, ale niestety nie chcę wam tego pokazać, bo całość jest po angielsku. Ponownie wracamy do gameplayu.
This is a technological showcase Set in the world of The Witcher 4.
Widzę, że ktoś gra na PS5, zastanawia mnie, czy to standardowa konsola, czy może już PS5 Pro?
What you just saw and are going to see now is running on a standard PlayStation 5 at 60 FPS with ray tracing.
Kurczę, świat wygląda, jakby był żywcem wyjęty z Wiedźmina 3. Może to tylko złudzenie spowodowane kompresją obrazu na YouTube, ale mam nadzieję, że w rzeczywistości będzie jeszcze lepiej.
So in the game, you'll be playing as Ciri, a professional monster slayer, a witcher. She explores the world and hunts down monsters for coin.
Facet mówi, że ten gameplay działa w 60 klatkach na sekundę, FPS.
The region we are in is called Kovir, and you'll get to explore it in the game.
Ja się na tym nie znam, ale faktycznie może tak być, chociaż trudno mi ocenić dokładną liczbę FPS-ów.
Right now, Ciri is investigating a monster, and after gathering new clues, she is heading back to a nearby village. All right, everyone, meet Kelpie!
Let weeds be weeds, Kelpie.
So just like Geralt had Roach, Ciri has her own loyal companion.
We return to town.
These two characters need to feel like one. Since you're gonna explore the world on horseback, riding needs to feel seamless, natural, and just fun.
Yeah, and to support that, we're introducing multi-character motion matching in Unreal.
Szczególnie podoba mi się, jak realistycznie wygląda koń, porusza się i biega niemal identycznie jak w Red Dead Redemption 2.
So Ciri and Kelpie, they're perfectly synchronized when mounting from any angle and speed.
To naprawdę robi ogromne wrażenie.
And we also support root motion movement on Kelpie, so controlling her feels realistic and grounded.
Co więcej, facet mówił, że poprawili model konia, by było widać mu żyły pod skórą, co tylko potęguje ten realizm. Cały świat i miasto, które zostały pokazane, bardzo mi się podobają, ponieważ wyraźnie widać, że tętnią własnym życiem.
And there are also some really nice improvements to our Unreal Chaos Flesh Solver and these machine-learned deformations. So you've got realistic muscles moving and stretching under Kelpie's skin without compromising the performance there.
Co ciekawe, im dłużej się patrzy, tym lepiej ten świat wygląda w oddali, choć z bliska detale mogą jeszcze wymagać dopracowania. Ciekawi mnie, czy w grze będzie można robić coś więcej z koniem, na przykład ubierać go, zakładać mu zbroję albo mocować dodatkową broń?
So let's leave Ciri behind for a second and talk about the world itself.
To byłoby świetne uzupełnienie mechaniki i dodało jeszcze więcej głębi rozgrywce.
So much of the Witcher world is natural, organic, especially Kovir with its dense forest and wild nature.
Yeah, and wild nature is hard. And with Nanite geometry, we've freed artists from so many of their old constraints. But we don't want to rest until everything we do in Unreal has that same spirit of freedom. There's always more work to do. And foliage is a huge piece of that puzzle. So we are excited to introduce Nanite foliage.
Ależ ten las jest ślicznie zrobiony. Rośliny, drzewa, a nawet efekty pyłu unoszącego się w powietrzu, wszystko to wygląda niesamowicie realistycznie.
And in order to achieve gorgeous foliage density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we believed that a new idea was needed.
Zastanawia mnie tylko, dlaczego nie widzę żadnych zwierząt. Może jeszcze ich nie dodali, albo po prostu mi umknęły.
So instead of the same card approach we've been using for the past 20 years, artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle. And the old LOD tricks of the past, they needed a complete rethink. And in their place, it's a new adaptive voxel representation in Nanite. It's volumetric, it's fully 3D, it is super fast to render. And these dense clusters of triangles turn into these cubes, which at a distance, they're no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and our shadows, and they allow artists to render whatever amount of foliage is needed to achieve their vision without compromise.
And no compromise means how ambitious we are when it comes to bringing our vision to life with incredible visuals. But more than that, together with Epic, we created faster way to load the world. We can now bring in more content more quickly for the smoothest possible experience as we fly down to catch up with Ciri.
Wiem, że to, co widzieliśmy, to prawdopodobnie wczesne demo, więc wiele elementów może ulec zmianie przed premierą. Ta planowana jest na 2027 rok lub 2028 rok, co sugeruje, że gra może pojawić się nawet na PS6.
Welcome to Valdrest. So Valdrest is a port town, a hub for fishing, trade, and mining.
Mimo to, uważam, że twórcy powinni byli pokazać ten gameplay na komputerze, aby zaprezentować grę w jej najwyższej możliwej jakości.
It's one of those places where you can meet shady characters or overhear gossip from other lands. It's also where Ciri took on her current contract.
Widoczne piksele są dość rażące. Jeśli chcą pokazać prawdziwy potencjał graficzny, to na komputerze wyglądałoby to znacznie lepiej niż na konsoli.
High-tech, let's leave Kelpie here and explore the marketplace instead.
Według mnie, dla silnika gry, widoczne piksele to słaba wizytówka.
I'm so excited we can finally show you some of this stuff. Let's see what Valdrest has to offer.
Pardon.
Guys, notice how responsive the world is. Character actions directly affect what happens around you, sometimes even setting off chain reactions. Everything is working together. Oh, look at this poor gentleman being taught how to fly by an angry innkeeper. That's what happens when you cheat at Gwent.
Silver, round ones, what jingled in my purse. Well, well, well.
Okay, so this is the guy who gave the Ciri this quest she's on. Like you probably suspect, he has his own agenda in all of this.
Mimo wszystko, wielkie brawa dla CD projekt Red za stworzenie tak ogromnego i pięknego świata. Choć ma swoje minusy, to zdecydowanie posiada też wiele plusów.
A typical day's toil.
Nie mogę się doczekać, by zobaczyć, jak Wiedźmin będzie wyglądał, gdy będzie już gotowy.
Witcheress. What news of my wagons?
Jestem pewien, że to będzie kolejny hit, choć może nie tak duży jak GTA, to
Nigh eternity it's taken for that damn salt to arrive.
I found them.
jednak nadal świetna i polska gra. Na pewno ogram i wam to pokażę, będę grał na premierę.
Suffice to say, they'll not reach you. As for the salt, I found not one speck. I presume this comes as no surprise to you.
Widać, że ten świat naprawdę tętni życiem. Ktoś walczy z kimś, ktoś sprzedaje ryby, syn pomaga tacie, ktoś rozmawia z ludźmi, to wszystko sprawia wrażenie, że będzie mnóstwo do roboty i na pewno nie zaznamy nudy.
No, no. Kovir's smuggling trade is of no concern to the manticore that flattened your cart and devoured your men.
Ja osobiście nie znam się dokładnie na szczegółach technicznych, takich jak liczba FPS-ów czy ewentualne lagi, po prostu mówię,
Quite the opposite.
Manticore?
co myślę o tym, co widzę.
No, no, them winged hellspawn dwell in the arse end of Craydon.
Ten świat wygląda po prostu świetnie.
While Ciri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technology that powers this marketplace. Why don't we listen in on these fishmongers? They're selling their wares, chatting up customers.
Morning, catch this is. Won't find none fresher.
Raggedy ladies after one of them.
Course. Get this cleaned and gutted for you. You mind, dearest? Into seeing some and more. Got mackerel, cod, all Braxton's finest.
And there is tons of tech at
I can bloody
Can't go
play
tell apart.
wrong with these, then, for certain.
here, even in this simple market stall. MetaHuman tools, improved
Take them.
Them ones?
Unreal Smart Objects, Chaos Cloth, and more.
Just the one. I don't bother cutting.
Yeah, and all of this exists to make sure that the gap in quality between Ciri and NPCs is as small as possible.
Right then. First one's ready for you. Ta, sweetest.
Yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right, but also authenticity.
Here you are. Best you get. 3 marks for meant to part.
They should react to changes in the world around them.
But the prisoner in Pillory isn't exciting enough for Valdrest. Let's grab everyone's attention with a circus. But the great performance deserves a huge crowd, though. Let's crank it up.
So you are seeing tons of optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal Animation Framework, allowing us to fit easily in our 60 FPS budget, not just in rendering, but also with room to spare on the game thread. Over 300 animated skeletal mesh agents all going about their business. And the whole point, it's to leave breathing room for developers like you to introduce the gameplay and the systems that your players expect, empowering you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way.
You are right. That's the open world RPG that we are making. But before we wrap up, how about one final check-in with Ciri? We are making this game to be the most immersive and ambitious open world Witcher game ever. And we are making this a reality thanks to our work on Unreal with the team at Epic.
I think what we are doing together is going to bring in a new generation of open world RPGs, and I'm so proud of what we accomplished so far.
We are too.
To już wszystko na dziś w tym odcinku.
So we're almost done, but before we go, here's a small gift for all Witcher fans.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym, co zobaczyliśmy z Wiedźmina 4. Czy jesteście tak samo podekscytowani jak ja?
A first look at La Nexet.
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Onward, Kelpie.